Cześć, siemanko, z tej strony Pomidor Sadzony. Dzisiaj gramy What They Hen. Gram w to pierwszy raz, jak widać. O, to jest chyba tank, jak widzę. Czołgi zawsze na linii frontu. Jakiś łucznik. Gram w to pierwszy raz, jak widać, już to chyba drugi raz mówię. Łucznik. Widziałem tę grę na YouTubie, więc mniej więcej wiem, jak w to się gra. To jest takie y, Battle Cats, można powiedzieć. Zaczarowana lalka, niezły przeciwnik w ogóle. pięćset monet, pięćset gemów, ulepszenie do postaci i coś nowego. Okej. Jest kurka. Walczymy. Portal Handry. Ma podstawowe rzeczy. Wyślę tak. Pewnie piorun był na start od razu, ale okej. Muszę jej jakoś pomóc. Szkoda, że łuczników najszybciej można wysłać. Łucznicy sobie poradzili. Ale to jest śmieszne, że tamten gościu ma kurę na głowie. Ale ci łucznicy są mocni. Przecież my to zaraz wygramy. W ogóle wczoraj nie było odcinka z tego powodu, bo nie miałem w ogóle internetu i nic się zrobić nie dało. Nawet filmu nie mogłem wrzucić z przeprosinami, że nie ma filmu po prostu. Mam nadzieję, że ten dzisiaj wam odpowie. Skrzyneczka, sześć golda, dwieście expa, ulepszenie do mocy, ulepszenie do łucznika. Ja sobie, czyli możemy łucznika ulepszyć, to bardzo dobrze. Tutaj. A tu możemy sobie wszystko poulepszać. Ją. Taki tank typowy. Łucznicy są bardzo mocni moim zdaniem.
Teraz sobie zawalczymy z... O, mocny przeciwnik, ale chyba ten chyba bardzo kojarzy tą grę, bo jak widziałem na YouTubie, to kojarzy coś te postacie. Znowu z tym portalem walczymy. Cyk, cyk. Chyba najlepszą taktyką jest na łucznika. Czasami tym piorunem sobie walnę. Muszę tego, bo bym punkty stracił. W ogóle ta na krecie jeździ, a tam robocik. E, łatwo. Tutaj już następny tank leci, nawet nam tego pierwszego nie zabili, a więc łatwiej niż chyba w pierwszej rundzie. Dobrze, naprawdę nam poszło. osiem, dwadzieścia. O, coś nowego. Jestem ciekaw. Taki goblin z maczugą, jak widzę. Od razu go ulepszyć możemy. Ciekawie wygląda. O, tu tutaj jakiś smok? Nie. Jakaś pani z dwoma butelkami piwa. Tutaj chyba pająk. No, taki pająk. A to? Kusznik. Może być ciężko, ale mam nadzieję, że to wygramy. Widzę, że oni w ogóle nie mają ulepszonych jednostek. Jestem ciekaw, czy tu można z graczami walczyć. A jak tak, to na jakim poziomie? Opuśćmy go, ale szybki jest. Ale ma bardzo mało życia. Mi się... O, coś się zacięło. Powiem wam, że łucznik to moim zdaniem troszkę za mocny jak na... A co, jak strzelę tu, to dostaję obrażenia? Nie. Tak trochę bez sensu. On jest spoko właśnie jak ma się tanka i łuczników, tak mi się wydaje. Bo on jest typowo do niszczenia. On ma duże obrażenia, ale bardzo mało życia. I dlatego sobie tanka wolę puścić już szybko.
Fajne to jest, że za każdą rundę się dostaje skrzynkę. O, jakiś nowy z beczką. I łucznik do ulepszenia chyba drugi poziom, więcej życia i gemy. Fajnie, że ta gra ma tłumaczenie. Coś sprawdzimy. Ten aż za siedem jest. Powolny bije kilku naraz. Hmm. Na pewno sobie łucznika ulepszyć muszę. Bo on tu główną rolę w mojej drużynie gra. A tu jest jakiś nowy, no nie zdążyłem spojrzeć. Niestety. W ogóle zostawcie łapkę w górę i suba. Przede wszystkim dzwoneczek, żeby ten, żebyście dostawali powiadomienia. Nie wiem, czy tej gry będzie dużo, czy raczej nie. Zależy, czy będziecie ją chcieli, czy będzie tak jak z Brawlem, że tak średnio. Bo niektórzy mówili, że Brawl Stars nie lubią pod moimi filmami po prostu i no i tak to, i tak to jest. Na początku trzymali opór, ale teraz to ich szybko bardzo zniszczyłem. Skrzyneczka. O, można ulepszyć sobie te błyskawice. No okej, to lecimy z następną misją. Ulepszyłem sobie w międzyczasie jednostki. O jakiejś Luzi. Hmm. Ciekawe, ma postać, znaczy ma mniej, ale ma jedną lepszą. No wyślemy jego i łucznika. Jego może by ulepszyłem. Widzę, że jakiś mag. Może tak. A więc zostawiajcie suby, łapki, to będzie na tyle w tym filmie. No i cześć, o nowy. Nowa postać, to cześć.